Zurich na linii, panie prezesie.
Zurich? Ja? Ja? Das ist Warschau.
Ciszej!
Bitte, bitte.
Heineken na czterdzieści trzy procent, drugi Heineken na trzydzieści siedem procent, na trzydzieści procent są te Budweisery. I tu jakieś takie piwo pszeniczne, którego nie lubię, na dwadzieścia jeden procent. No Heineken na czterdzieści trzy procent to jest tanie jak w Polsce, to w ogóle nie ma o czym mówić.
Jedziecie do stolicy kraju kapitalistycznego, który to kraj ma być może nawet tam i swoje plusy. Rozchodzi się jednak o to, żeby te plusy nie przesłoniły wam minusów.
La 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 la.
Nie można tak myśleć. Przecież gdzieś musi istnieć jakiś inny, lepszy świat.
Przybyłem do nowego miejsca. Niestety, ale miejsce mi się nie podoba. Nie podoba mi się, yy, ponieważ yy, no nie mam jakby takiego wydzielonego pokoju. Zaraz pokażę, jak to wygląda. A tu jest taki Gasthaus Adler. <clears throat> Ale mieszkanie nie jest w tym Gasthausie, tylko obok jest takie, nie wiem co to jest, takie coś. Dom taki. Tu jest taka kapliczka. Pokażę w środku, jak to wygląda. Tak to wygląda. Szwajcarska kapliczka. Tutaj ten Gasthaus, o którym mówiłem. A co tutaj jest? Tutaj jest gospodarstwo. Tutaj rolnik jest. Sprzedaje jakieś rośliny.
To jest kasa. Drogie te rośliny. Takie kwiatki, dwadzieścia pięć franków. sto złotych. Tu są jakieś automaty. Kiełbasa jest. No i tu są zwierzęta. Są konie. I to powoduje, że tu będą muchy. W ilościach znacznych. Wszystko stare, dziewiętnastego wieku. W dziewiętnastym wieku Szwajcaria przeżywała rozkwit. Nie wiem, wszędzie wiszą te flagi takie biało-niebieskie z krzyżem. I to mi to krzyżaków przypomina. O, to jest ten budynek. W środku wygląda lepiej jak z zewnątrz, ale ogólnie to nie podoba mi się rozmieszczenie. Ja tu mieszkam i taki Słowak. Podobno jeszcze są inni ludzie, ale dziś pojechali, bo jest święto. Tak to wygląda. Tu jest kuchnia. No cóż, no kuchnia jak kuchnia. Specjalnie czysto nie jest. Ale brudno też nie. Teraz tu się przechodzi. Tu kiedyś były drzwi, ale drzwi zostały zdemontowane. I aktualnie nie ma drzwi. I to mi nie pasuje.
Tu jest taki niby salon i tymi schodami się idzie na górę. I tam jest sypialnia. I też tu nie ma żadnych drzwi, nic. I to mi nie pasuje właśnie. Oczywiście drewno, to więc oczywiście jest ciemno. Ale nic. <laughs> Pojedziemy do pracy jutro, to się może okazać, że ja tu nie będę długo mieszkał. Zobaczymy, co to za praca, na ile. Na razie dałem trzy stówki za dwa tygodnie. Sześć stówek kosztuje na cały miesiąc. No przybyłem do tej nowej pracy. I co ja tutaj robię? No, na razie to pomagam młodemu. Miałem z jakimś Marko pracować, ale Marko się nie pojawił w pracy. Podobno, <laughs> że był na urlopie, bo teraz był taki długi weekend w Szwajcarii. No ja myślę, że po prostu zapił i, i nie wszedł do pracy. No ale to w sumie nieistotne jest. Obiekt, w którym pracuję, znajduje się w głębi, tam gdzie te rusztowania. To jest Altersheim, ponieważ społeczeństwo się starzeje, no to jest potrzeba rozbudowy domu opieki nad osobami starszymi. Jak tam sytuacja wygląda? Sytuacja tak wygląda, że nie ma ludzi do pracy, a obiekt duży. No cóż, zobaczymy, co to będzie dalej. Eee, no nie mam daleko w sumie jakoś bardzo, bo czterdzieści kilometrów. Tylko że bardzo mało jest z tym autostrady. Jadę przez wioski. A co się z tym wiąże? No, schodzi. Schodzi godzinę w jedną stronę.
A więc tam pokazuję na filmie, jak się wchodzi do mojego pokoju, który nie ma drzwi. <clears throat> No ale już się, <laughs> już się przyzwyczaiłem, że nie mam drzwi. Ale to jest wszystko nic. Wczoraj przyjechał chłopak z Polski i ten Włoch chciał mu sprzedać to, to, ten czarny wypoczynek, co tam jest na dole. Jako pokój, nie? Za sześćset franków. No ale chłopak zrezygnował, <laughs> zrezygnował, jak to zobaczył, załamał się. Eee, to ten go później namawiał, żeby sobie został na parę dni. No nie musisz płacić, mówi do niego, nie musisz płacić od razu całe, za cały miesiąc. Możesz płacić codziennie, po dwadzieścia pięć franków. Także jest nastawienie na pieniądz. Dzwoniła do mnie agencja wczoraj. No ja jej mówię, nie, że nie jestem zbytnio zadowolony z, z tego zakwaterowania. No to on mi pisze, że e, do końca tygodnia Włoch mnie przeniesie do innego pomieszczenia. <laughs> Ja mam wątpliwości, czy tak się stanie. No bo skoro chciał chłopakowi sprzedać to na dole, to znaczy, że nic innego nie ma, bo zaproponowałbym mu coś innego, nie? Więc tak to wygląda. Włoch prawdopodobnie dzierżawi te dwie restauracje i ten budynek. No i co? No musi, wiadomo, płacić czynsz Szwajcarowi za tą dzierżawę. No i w związku z tym wyciska. Z tego próbuje wycisnąć jak sok z cytryny jak najwięcej pieniędzy. No jak ten chłopak miałby tam mieszkać? Na tej, na tej sofie? Za tyle pieniędzy? Jest tutaj jakieś mieszkanie. No tu kolega mieszkał u sióstr zakonnych. Z tym, że tam już żadnych sióstr zakonnych nie ma. <laughs> Tylko budynek po siostrach został. No i to nie wiem, ktoś to tam wynajmuje. Ktoś związany z kościołem, czy może, czy może ksiądz, nie wiem. W każdym razie chcą tam, jest tam pokój z łazienką za sto franków tygodniowo. To cena jest przyzwoita bardzo.
Tylko że podobno są tam problemy z lodówką i, i ogólnie z kuchnią, że jest bardzo mała i jak jest dwie, trzy osoby, to, to już są problemy, bo nie ma miejsca w kuchni, nie ma miejsca w lodówce i tak dalej, i tak dalej. No ale no nie wiem, no zobaczymy, no. <laughs> Nie wiadomo, ile tu będę w ogóle pracował. Tu pracy wygląda, że jest tam no na parę tygodni. To poza tym, tak jak już mówiłem wcześniej na filmie, nikt tutaj z obcokrajowców e, nie pracuje. To przynajmniej ja na razie nie spotkałem, ale myślę, że nie ma nikogo, bo by mi coś powiedzieli, nie? Jedynym Polakiem z Temporal Bureau to jestem ja i tu się posiłkują uczniami, dlatego wzięli mnie, bo uczeń nie pracuje cały tydzień, bo chodzi do szkoły. Poza tym uczeń ma to wszystko w czterech literach, bo dostaje siedemset franków miesięcznie. To bym się też za bardzo za takie pieniądze nie starał, bo w Szwajcarii siedemset franków to jest nic. No tak to wygląda z tej strony. To jest ten budynek, tam dźwig stoi, ten żółty i rusztowania. No to obiekt no, mały nie jest, no. Trochę jest tutaj tych pomieszczeń. Ale nie wiem, jaki zakres prac oni mają tu do wykonania. Poza tym nie byłem na górze, nie wiem, co tam jest. Czy tam jest już pomalowane, czy nie, no bo jak nie jest pomalowane, no to ani lamp, ani gniazdek nie będziemy zakładać, więc, więc się wciągnie tylko przewody, gdzie jeszcze nie wciągnięte i to może oznaczać koniec roboty. No tu jest takie osiedle. Niektóre bloki są starsze, niektóre nowsze, a ten czerwony na pewno jest starszy. Nie wiem, tu podobno też mieszkają starsi ludzie i tak dalej. On coś gadał, że to, że, że no ten chyba to może być dom opieki, bo tam widzę sprzątaczka coś myje. A to drugie to może być blok. Tu się robi takie bloki z dużymi balkonami. Szwajcarzy nie mają ogródków działkowych, <laughs> bo nie ma na to miejsca za bardzo. Szczególnie w tych kantonach, gdzie są góry. No więc sobie spędzają, grillują, jak to się mówi, na tych balkonach.
Pewien taki mój znajomy e, sugerował, żeby taki pojazd nabyć na Szwajcarię i nie wynajmować mieszkania, tylko mieszkać w takim pojeździe. E. No tak, jestem ciekaw, co moi widzowie o tym sądzą. Ja z początku pomysł skrytykowałem. Powiedziałem, że, że to wymaga wielu zabiegów, tam trzeba się starać, trzeba wodę gdzieś nabrać, trzeba się gdzieś pod prąd podłączyć. W lecie pewnie jest gorąco. Poza tym no, trzeba mieć jakieś miejsce do parkowania. Za miejsce, za prąd trzeba płacić. No za wodę akurat nie. W Szwajcarii woda jest za darmo. Jedyna rzecz, która jest za darmo. Poza tym, no jak się zrobi chłodniej, albo jak jest jeszcze chłodno, no to trzeba o jakieś ogrzewanie zadbać, więc trzeba te butle gdzieś wymieniać. Dużo jest zabiegu, dużo zachodu, ale teraz jak ostatnio po tych, po tych moich przebojach, gdzie za pokój chcieli tygodniowo czterysta czterdzieści, a później mnie wysłał do, do hotelu za tysiąc dwieście plus jedzenie w restauracji, to pomyślałem, że rzeczywiście no <laughs> jakiś to pomysł jest. Jakiś to pomysł jest. Tu jak ciągniemy kabel, o, to tak się, tak się rzuca na podłogę. I potem się potem chodzi, nie ma problemu. Prowadziłem różne eksperymenty e, z nagrywaniem w różnej rozdzielczości i doszedłem do wniosku, że F H jest wystarczająco. E, nagrywanie w większej rozdzielczości nic nie daje. Powoduje jedynie, że komputer e, trzy razy dłużej film obrabia i no i nie ma to, tak jak mówię, nie ma to sensu, więc wracam do F H D, ale jeszcze eksperymentuję z dźwiękiem.
Po dwóch kilometrach zjedź dwadzieścia jeden.
Eksperymentuję jeszcze z dźwiękiem, bo odnoszę wrażenie, że ta przejściówka, którą kupiłem z jacka na U S B, że ona jakby ten dźwięk wzmacnia, a ja już mam dość dobry dźwięk, bo korzystam z mikrofonu pojemnościowego, który dobrze zbiera. I teraz jak jeszcze tamto wzmacnia, to występują takie przesterowania. Próbuję jeszcze teraz nagrywać, żeby troszkę dalej było od, żeby mikrofon był troszkę dalej ode mnie. No cóż, no, są jakieś,
Po ośmiuset metrach zjedź dwadzieścia jeden, następnie skręć w lewo na rondzie i zjedź trzecim zjazdem.
są jakieś oferty pracy, występują. Wczoraj dzwoniła jedna firma.
Zjedź dwadzieścia jeden, następnie skręć w lewo na rondzie i zjedź trzecim zjazdem.
To jest tak jak mówię, wczoraj dzwoniła jedna firma, u której pracowałem dość długo. Dzisiaj dzwoniła inna firma, u której pracowałem dość długo. Więc jakieś oferty pracy się pojawiają. No ale ja po pierwsze, no tutaj stawki nie mam najgorszej.
Skręć w lewo na rondzie i zjedź trzecim zjazdem.
Oj, źle pojechałem. Źle pojechałem. Więc tak jak mówię, tu nie mam najgorszej stawki, chociaż mogłaby być <laughs> lepsza. No. Teoretycznie zawsze może być lepsza. A po drugie, e, no ja sam nigdy nie rezygnuję z pracy. No. Jak ze mnie zrezygnują, to tak, a tak, żebym ja skakał z miejsca na miejsce, bo tam gdzieś dostanę franka więcej, to nie robię tak. Pytał się mnie, czy plany umiem czytać. Ja mówię, że umiem czytać, chociaż nie podoba mi się takie coś, bo tak, bo oni zatrudniają tych, co umią czytać plany i tych, co nie umią czytać plany. I jak ktoś umie, to szef mu da plany i powie, rób to czy to, tu masz plan, nie idź. I nie musi się tą osobą interesować, nie? Bo on se sam wymyśli, co trzeba robić i tak dalej. Natomiast jak ktoś nie umie czytać planów, no to szef musi za nim chodzić i mu wszystko palcem pokazywać, co, gdzie, jak. Ale pieniądze i ten, i ten dostaje te same. Nikt nie, nie rozróżnia, aha, ten umie czytać plany, damy mu pięć franków więcej. Nie, wszyscy dostają po, porówno, od, od linijki. Dlatego mi się nie podoba, nie podoba tak, jak ktoś się mnie o to pyta.
Ktoś powie, bo, bo oni szukają takich elektryków, którzy umią czytać plany. Nieprawda. Nie jest tak. Bo plany yy, czy schematy od szaf umie czytać mniejszość ludzi, którzy tu do pracy przyjeżdżają. Ja bym powiedział, że trzydzieści procent umie, siedemdziesiąt procent nie. A jednak ci wszyscy ludzie pracują. I nie da się znaleźć, jak ktoś poszukuje na dużą budowę, żeby wszyscy ludzie mieli te umiejętności, bo nie ma ich, ty-, ich tylu. Muszą brać i takich, i takich, a potem wszyscy dostają porówno. O tak wygląda to miasteczko, gdzie pracuję. W centralnym miejscu kościół. Ale to nie jest kościół katolicki, to jest kościół protestancki. Dzwoni do mnie baba. <laughs> Nie, no to... Nie, ja wiem, że czasami tak się dzieje, no. Ja już tu spotkałem się z tym. Ludzi do pracy nie ma. Nikt nie chce na budowę iść. Każdy chce za biurkiem siedzieć. Ona dzwoni do mnie i pyta się mnie, czy mam referencję z ostatniego miejsca pracy. Ja jej mówię, że ja w Szwajcarii sześć lat pracuję już. Nikt mi nigdy referencji nie, nie dał. Ani też nie przyszło mi do głowy, żeby mówić komuś, że mi referencje pisał. <laughs> Tu pracuje się dwa tygodnie i on referencje będzie mi pisał. No i mówię do niej, że ostatnio pracowałem tutaj w Stans. Podałem jej nazwę firmy. Niech się zadzwoni i się zapyta o mnie. O moje referencje. To, to jest raz jej mówię, a dwa, no to ja na razie pracę mam, więc nie szukam, nie? No, nie masz referencji, mówi, to niedobrze. <laughs> Już to kiedyś pokazywałem. Eee, ten żółty pojazd, który się porusza. To jest poczta. Pieron tego ma. Wózek na paczki, gazet milion. Strasznie taki listonosz tych przesyłek ma tutaj w Szwajcarii. Tych darmowych gazetek reklamowych jest mnóstwo. Jeżdżą takimi elektrycznymi pojazdami i to rozwożą tą makulaturę, a potem to się wszystko wyrzuca do kosza. Nie ma w tej firmie, przynajmniej ja nie spotkałem, tu na budowie nie ma w tej firmie żadnego Polaka. Pracuję z takim młodym chłopakiem, Szwajcarem, zaraz po szkole.
No i co jeszcze? Spotkałem dwóch Polaków na tej budowie, ale to gipserzy, to z innej firmy. Także nie ma, nie ma tu Polaków. I no co, no to chłopak, z którym pracuję, bardzo spokojny. Szef też wydaje się, że spoko. Tak więc całkiem niezła, całkiem niezłe miejsce. A na ile tu będzie praca? No myślę, że na niedługo. To trudno powiedzieć na ile. Mamy wszystkie piętra zrobić. No to ja wiem, ile to może zejść. Może jeszcze tydzień, może dwa. No na pewno nie jest to praca na długo, ponieważ, no tak jak powiedziałem, w firmie nie ma Polaków, chociaż to nie sugeruje niczego, bo pracowałem przecież tam wtedy w Stans, gdzie miałem zostać na stałe i tam też nie było ani jednego Polaka, ja byłem jedynym w firmie. No, ale z reguły właśnie miałem takie doświadczenia, że jak Polaków nie ma, to znaczy, że nie jest to praca na długo, tym bardziej, że ta budowa no nie jest duża. Oczywiście, że mają jeszcze inne budowy, nie? Może być, że to się skończy i mi powiedzą, że jeszcze na drugą, nie? No to nie wiadomo. Nikt nic nie, <laughs> nikt nic nie wie. Tak więc dziękuję za obejrzenie mojego materiału. Jeśli się podobało, to poproszę łapka do góry. Eee, zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Tylko trzeba, na pierwszy raz to mówię, trzeba nacisnąć subskrybuj i później wyskoczy taki dzwoneczek u góry i ten dzwoneczek też trzeba nacisnąć. No i oczywiście zapraszam do komentowania moich filmów.
Trzymaj się lewej.